Witam ponownie. Jest sobota, 25 stycznia. Już po 15, ale tak na szybko wpadłem. Troszkę dużo miałem w tym tygodniu do zrobienia. Nie miałem jak się wyrwać. Stwierdziłem, że podjadę. Zobaczę swoje miejsca tutaj. To, co ostatnio się udało coś trochę poznajdywać, czy coś wyrosło. I taki pierwszy duży, nieduży sukces. Widzę pierwszego boczniaka. Może niewielki, ale zawsze coś. O, teraz go widać lepiej. Ładny kolorek. Więcej nic się nie rzuca bardzo tutaj w oczy. Przejdę tam kawałek jeszcze na bok, zobaczyć tam, gdzie te uszaki były, jak mi się uda dotrzeć i znaleźć to miejsce. Widzicie, słońce już dosyć nisko. Ale przejdziemy, ile się uda, zobaczymy. Liczę, że może akurat jeszcze coś się uda. Zależnie od grzybków, czy jeszcze rosną o tej porze. Ale trzeba być dobrej myśli. Przejdziemy, zobaczymy, może akurat. Także ładuję się w tamtą stronę. Tylko coś znajdę. Widzicie to zaraz ze mną. Tutaj, jak widzicie, w ostatnich wichurach, wczoraj czy przedwczoraj były, drzewko się poddało. Jeszcze nikt nie zdążył posprzątać. A tutaj pogoda, prawda, widać dalej wszystko przemarznięte. Teoretycznie zimowe grzybki myślę, że powinny być. No. Jeszcze wygląda dosyć zimowo, że tak to nazwę, jak na Anglię. No, tak chodzę. Na razie znalazłem jednego boczniaka w sumie. Nie zobaczyć na to miejsce, co kiedyś tam tak dużo się trafiło. Zerkam tutaj po bokach, po drzewkach, czy coś się odznacza. Albo żółto ładnie na płomienicy, albo coś na boczniaka, ale nie widzę, tam coś jest, ale albo to jest huba, ale i tak się tam nie dostanę. W drzewie, nie wiem, stąd to pewnie nie ma szansy, żeby to było widać. Przejdziemy tutaj. Tam jak mówiłem, że pójdę zobaczyć. Byłem. To, co zostało z tych uszaków tam kiedyś jeszcze co zbierałem. Wszystko pousychało. Resztę nic nowego nie wyrosło. Także jeszcze nadzieja tutaj w tym jednym drzewku. A jak nie, to jeszcze będę wracał, gdzieś będę patrzył. Może coś się uda znaleźć. No. Jeżeli widzicie ten filmik, to coś pewnie jest. Albo coś na tyle, chociaż żeby było warto cokolwiek pokazać. No. Zobaczymy. No.
A jednak miało sens się wracać. Widzicie ten mostek? Musiałem obejść tam do końca całe w koło, żeby tutaj zawinąć się na tą rzekę, wrócić. Tak mi się zdawało, że coś widziałem. Tak myślałem, że jak się pomyliłem, to zachwycony bym nie był, ale jednak nie. Patrzcie, zacznijmy od dołu. To chyba jeszcze płomienica rośnie, jak się nie mylę. No pewnie. Już taka troszeczkę w innym kolorze. Już widać, że troszkę starsza. Ale to nic. O tutaj, prawda, mamy piękne boczniaki. Ten to troszkę zawadza. Zaraz od boczku nagram. Tutaj kilka takich. Zapomniałem wziąć noże z samochodu, to się przyznam. Dlatego rwę rękami. Ale jest. To położę. I główna atrakcja. Z tego już coś będzie. Tylko trzeba je ładnie urwać. Super wyszły. Patrzcie. Może nie idealnie powinno się je obciąć, ale poradziliśmy sobie i tak. Także jestem zadowolony. Myślałem, że już dzisiaj nie trafię za dużo, a jednak jeszcze tutaj troszkę obejdę, popatrzę. Coś mi się rzucało w oczy, nie wiem, czy to było dokładnie to miejsce, czy może gdzieś tutaj obok. Tak bardziej to było to. Tutaj było z tyłu, nie wiem, czy bym to widział. Coś widziałem, porozglądam się i spróbuję jeszcze coś dobrać, jak mi się uda znaleźć. Ale było warto przyjść. I tutaj, jeżeli ktoś oglądał moje wcześniejsze filmiki, na pewno pamięta tego pniaka. Super wtedy boczniakami obrodziło. I teraz to już właśnie przyszedłem zobaczyć, liczyłem, że może by było mi to chwilkę, ale nic nie ma. Przejdę jeszcze w tamtą stronę. Zobaczę, czy może gdzieś na jakimś innym drzewie może akurat coś obrodziło. Chociaż chodziłem tutaj tak naprawdę ostatnim razem, jak byłem. Tylko na tym jednym coś było, ale nigdy nie wiadomo, jak się już jest. Można przecież obejść, sprawdzić. Czemu by nie? Tutaj następne fajne, spróchniałe drzewko, ale też nie ma śladu. Żadnych grzybków na nim, niestety.
Ale jak już jestem, wejdę, zobaczę. A jeżeli wyjdzie, że już nie ma nic, trzeba będzie czekać na wiosenne grzybki, ale to wydaje mi się jeszcze chwila trochę. Liczyłem, że jeszcze zimowy sezon uda się coś połapać. Na razie po wiosennych żadnych ani śladu. Teren wygląda ładnie. Znaczy ładnie jak na grzybki zimowe, no. Jak kto co lubi. Jakiś helikopter gdzieś tam coś lata, nie wiem za czym. Teren teoretycznie fajny, powinno coś być. Idziecie w takie chaszcze, nie popełnijcie tego błędu co ja. Weźcie sobie grubsze spodnie. Zawsze brałem. Dzisiaj tak na szybko stwierdziłem, że pójdę chwilę. Poszedłem w takich. Dosyć cieniutkie są. Powiem wam, czuć każdą ostrążynę, każdą kolkę, która próbuje mnie zaatakować. Zły pomysł. Żeby chociaż jeszcze grzybki trochę to wynagrodziły. No, już do domu się kierowałem, ale jeszcze zobaczyłem to drzewko tutaj po drodze kiedyś. Też tu kiedyś były. I jeszcze się kilka trafiło, widzę. Niedużo, bo niedużo. I takie już super świeże nie wyglądają. Przynajmniej większość. No. Ale zawsze to jeszcze jest kilka sztuk płomienicy. Tamte jeszcze nie przerobiłem całej, tak żeby dorzucę sobie.
O, a tu widać, ta strona się poddała. Już słabo uschnięte jest wszystko. Jak widać, powoli wieczór zaczyna się już robić. Troszeczkę zaczyna się delikatnie ściemniać. Że chyba wracam. Tak na szybko, jest 16 chyba 25. Byłem w sumie godzinkę z hakiem. Daję. Dobrze, że coś się udało trafić. Także widzę, że dalej coś zimowego rośnie. Pewnie jeszcze przyjadę. Spróbuję na spokojnie pochodzić troszkę dłużej. Tak jak mówię, nie mogłem się wcześniej wyrwać z wielu powodów, ale przyjechałem sprawdzić. Jak sami widzicie, też dalej coś rośnie. Także na pewno tu jeszcze wpadnę, spróbuję coś nagrać, poszukać. I może przetrwamy do wiosennego sezonu, jak się pojawią grzybki. A jakie, to zobaczycie już. Ale jeszcze chwilkę mi się wydaje. Powoli troszkę się ociepla, ale dalej w nocy są przymrozki. I troszkę widać wszystko przymarznięte, więc jeszcze chwila pewnie. Tak późno wiosna nachodzi w Anglii ogólnie. Tą drogą na parking się kieruję. Mam nadzieję, widzimy się następnym razem. Dzięki jeszcze raz wielkie za subskrypcję, za oglądanie, zostawianie komentarzy. Do następnego razu na pewno jeszcze pojadę, coś zobaczymy, co jest dalej słychać w lesie. Cześć.